Hej dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z takim moim małym odkryciem. Z czymś, co odkryłam już jakiś czas temu, ale cały czas po prostu jakoś, wiecie, inne te filmiki były ważniejsze, nie byłam w stanie Wam nagrać filmu na ten temat. Chciałam też to dobrze przetestować, przetestowałam dobrze i chcę Wam opowiedzieć o tym produkcie. I to jest żel z Uriage z 30% zawartością mocznika. I dlaczego Wam to pokazuję? Ponieważ w tej chwili jest sezon na takie produkty i takie produkty się w tej chwili najbardziej sprawdzają i najbardziej nam się chce ich używać. Ale teraz tak, po co i w ogóle o co chodzi z tym mocznikiem? Słuchajcie, mocznik to jest taka trochę czarodziejska substancja, ponieważ ona działa dwubiegunowo, dwukierunkowo. Jeżeli jest w niskim stężeniu, takim do około 15%, działa bardzo, bardzo silnie nawilżająco na skórę. Dlatego wszystkie preparaty z mocznikiem właśnie do tego, do tak około właśnie 15% będą działały fajnie nawilżająco na skórę i to naprawdę jest bardzo mocne nawilżenie, które się utrzymuje, on też wiąże wodę później w tym naskórku, bardzo fajnie się zachowuje. Natomiast wyższe stężenia działają keratolitycznie, działają złuszczająco, czyli zupełnie odwrotnie. I to jest właśnie bardzo fajna substancja, którą można sobie naprawdę wyregulować i można mieć dwa balsamy w domu z mocznikiem, które będą działały zupełnie inaczej. I działanie keratolityczne jest bardzo widoczne w moczniku i on bardzo silnie działa. Natomiast zazwyczaj to jest właśnie takie około 30% działa bardzo mocno. 20% też będzie fajnie działało, natomiast 30% to już jest takie fest, złuszczanie naprawdę bardzo porządne, bardzo fajne. I tutaj właśnie w tym preparacie Uriage jest go 30% i ja właśnie na takie produkty stawiam, gdzie jest zawartość 30% mocznika. Jeżeli chcę złuszczyć sobie jakąś partię ciała, to raczej nie sięgam po niższe stężenia mocznika, bo dłużej trzeba czekać na efekty, po 30 jest efekt super. No i właśnie postawiłam tutaj na Uriage i powiem Wam, że naprawdę jest to świetny produkt, jeżeli chodzi o konsystencję przede wszystkim, bo one nie zawsze są fajne, te z mocznikiem, bo on jest żelowy. I nawet nie będę Wam pokazywała, bo to jest właśnie to, że to jest żel. Jego jest dobrze przed użyciem sobie po prostu wstrząsnąć, bo przez to, że mocznik, on jest zawieszony w tym, jeżeli jest to 30%, to naprawdę jest dużo tego mocznika. On jest zawieszony, więc warto sobie to wstrząsnąć. Nie wiem, czy widzicie, to jest naprawdę bardzo fajny żel. Często są to takie troszkę gęstsze kremy. Ten mocznik jest dosyć mocno wyczuwalny, też są grudki mocznika. Często tutaj się z tym w ogóle nie spotkałam. Teraz w ogóle po co, do czego, gdzie i jak z tym i dlaczego teraz. Słuchajcie, jeżeli macie problemy z suchymi stopami, jeżeli chcecie je ładnie sobie oczyścić, złuszczyć, chcecie trzymać stopy naprawdę w super kondycji, w super stanie, wtedy możemy po to sięgnąć. Jeżeli macie problemy z łokćmi, że macie takie tutaj suche łokcie, jakieś zgrubienia na skórka, takie poszarzałe, Działa super. Kolejne super jego zastosowanie to jest wrastanie włosków. Możecie stosować mocznik w mniejszych stężeniach, ale równie dobrze można stosować mocznik w większych stężeniach na te wrastające włoski. On Wam delikatnie będzie złuszczał skórę i wtedy dzięki tej wysokiej zawartości mocznika te włoski Wam nie będą wrastały. Możecie stosować to punktowo, możecie to stosować na przykład tylko, nie wiem, jak Wam na nogi wyrastają, to na nogach. Takie miejsca, gdzie po prostu i to też cieńszą warstwę wtedy, bo to wiadomo, nie możecie za grubo nałożyć. Ja główne jego działanie, głównie testowałam go na stopach po prostu. Ja stóp nie mam może w jakiejś tragicznej kondycji, ale wiadomo, one po tej zimie, po tej wiośnie są takie, wiecie, do zaopiekowania się nimi. Więc zaopiekowałam się właśnie tym kremem złuszczającym i mam stópki mięciutkie, gładziutkie, jak pupeczka niemowlaczka. Ale co jest też ważne, żeby przy tego typu produktach, czyli ja przy tym Uriage stosuję też krem nawilżający do stóp. I to jest ważne, żeby je sobie razem połączyć. Natomiast ten właśnie systematycznie każdego dnia wieczorem nakładałam na stopy. Po około 4-5 dniach już widziałam, nawet nie minął tydzień, żeby zobaczyć efekty po tym, jak to fajnie działa. I to mi się też w nim podoba, że jak nie macie czasu, to on się szybko wchłania. Nie macie tych tłustych stóp, gdzie nie możecie się ruszyć, nie możecie nic. Super. Bardzo fajnie też miałam takie odciski pod palcami i te odciski też zlikwidował w 100%, z czego też jestem bardzo zadowolona. Teraz go trochę na łokcie chcę stosować, ponieważ no przed ślubem ja nie mam złych tych łokci, no w ogóle bym się do nich nie przyczepiła, bo są normalne, no ale wiadomo, latem też te łokcie czasami tak się przesuszają, lubią się tak skrubieć, więc tutaj sobie teraz też będę stosowała, jak najbardziej można go używać na tą partię ciała. Na inne partie ciała go nie stosowałam, bo po prostu nie mam takiego problemu, nie mam takiej potrzeby, ale stopy, łokcie to jest po prostu petarda, sprawdza się super. Jeżeli macie inne miejsca, które po prostu potrzebują takiego złuszczenia, to spokojnie możecie sobie to stosować. Czasem dłonie są takie brzydkie, więc na dłonie też wtedy można go nałożyć. No ogólnie na każdy. To nie jest preparat do stóp, to jest preparat do miejscowego stosowania, po prostu na jakieś takie miejsca potrzebujące złuszczenia. Także ja Wam mogę serdecznie polecić właśnie coś takiego. Nie jest łatwo znaleźć coś z 30% zawartością mocznika. Zazwyczaj są to właśnie dermokosmetyki, które możecie dostać po prostu w aptekach. Wtedy to są właśnie te preparaty z tym wyższym stężeniem mocznika. W drogeriach raczej ciężko jest je dostać, natomiast pewnie jakieś tam firmy je mają. Natomiast głównie możecie szukać takich preparatów w aptekach. Ja Wam serdecznie mogę polecić ten Uriage, bo jestem z niego bardzo zadowolona. Nie mogłam się do niczego kompletnie przyczepić. Tuba aluminiowa może jedynie jest takim małym tutaj mankamentem, bo wiecie, z tego się ciężko wyciska, nie wyciśniecie wszystkiego, ja po prostu go stawiam sobie i przez to, że on jest żelem, to on tak ładnie wylatuje, dlatego mi ładnie spływa i on tak stoi u mnie na półce i nie muszę wtedy ściskać tej tuby za mocno, więc to jest też fajne. No ale już trochę jest podgniatanie, więc jedyny <laughs> minus to mi się mogła do opakowania doczepić, że jest to aluminiowa tuba, no ale to wiecie, produkt sam sobie jest świetny. Dajcie znać, czy Wy używacie mocznika, czy wiedziałyście o tych różnych stężeniach mocznika, że działają zupełnie antagonistycznie do siebie, inaczej będą działały.
Ja mogę tylko z czystym sumieniem i z czystym serduchem Wam to polecić, jeżeli macie problemy właśnie ze stopami głównie i łokćmi, to tutaj w 100% myślę, że się ten produkt u Was sprawdzi. Także czekam koniecznie na Wasze opinie. Pa, pa!